Cześć dziewczyny, witam Was. Dzisiaj chciałam zrobić filmik na temat, czy pojawi się mężczyzna do nowego związku. O tak. Więc zaraz zobaczymy, czy pojawi się ktoś fajny do związku, takiego długoterminowego. Zaraz zobaczymy, więc może afirmujcie sobie fajnego mężczyznę, a zaraz zobaczymy, czy się ktoś fajny pojawi, ale do stałej relacji. Zobaczmy. No widać, że już tutaj oczekujecie, planujecie w ogóle, chcecie wejść w jakąś taką uczuciową relację z taką równowagą w dawaniu i braniu. Serce macie jakby na dłoni i oczekujecie, że ta osoba też będzie miała to serce na dłoni wobec Was. Zaraz zobaczymy, czy tutaj się ktoś pojawi nowy do związku. Może zobaczmy do końca tego roku. O, albo no nie, to będzie za długi czas. Zobaczmy do 3 miesięcy, czy pojawi się ktoś fajny do nowego związku. Zobaczmy. Do nowego związku, czy ktoś fajny się pojawi. Wiecie co, tu jest pokazane, że tęsknicie za jakimś mężczyzną. Czyli na razie tutaj nie widzę jakby nowej relacji, bardziej jest tęsknota za kimś z przeszłości. Jest tu też pokazane, zaraz to rozwinę, tylko jest tu jeszcze pokazane, że macie wyjść z takiej izolacji, czyli pewnie wiele z Was tak jakby nie robi nic, nie pokazuje się, tylko jakby jest w jakimś takiej przestrzeni mało kontaktowej, o tak bym powiedziała. Ale też karty pokazują, że cierpliwości, że myślę, że może nie do 3 miesięcy, ale to jest kwestia września. Tu będzie jakby karmiczna karta jest jakby losu, która będzie przynosiła Wam osobę, która może być właśnie po przejściach samotna długo. Taki myśliciel, mądra osoba, inteligentna, może zajmująca się psychologią, filozofią, czy też jakimś doradztwem. W każdym bądź razie jest to osoba bardzo mądra. I takiej osoby się doczekacie i to będzie właśnie takie, że takie będzie boom, nagle pojawia się ktoś, kto Kto skradnie wasze serce, tak jakby, tak? I zakończy się ta samotność i też jakby takie myślenie o przeszłości i w sensie tutaj partnera, tak, z przeszłości, o. Tu tak jakby czujecie się bez niego obdarci z wszystkiego. Nie czujecie się po prostu, nie czujecie się wartościowe. Też, o właśnie, jest jeszcze jeden kontekst. Nie czujecie się wartościowe bez mężczyzny, a to jest nieprawda. To jest nieprawda. Jesteście bardzo mądrymi, pięknymi i twórczymi osobami, więc tylko trzeba to zobaczyć. Pracowitymi, kreatywnymi, takimi też drobiazgowymi, ale bardzo tutaj sabotujecie swoją piękność, swoje walory i tak jakby czujecie się bez mężczyzny właśnie, że nie możecie czuć się w pełni. I tu jeszcze jest pokazane, że ta przeszłość, ona i tak nie wróci, czyli mężczyzna z przeszłości nie wróci. Będziecie cały czas jakby tutaj czekali na jakąś informację, wiadomość. To może być tak, że albo mężczyzna jest w relacji, albo mężczyzna po prostu pracuje usilnie i jest zajęty, ale to też jest bardzo silna osobowość, która tak kontrolująca, mająca swój status już. I myślę, że on też, jeżeli jest w związku, to też na przykład nie jest, znaczy też nie jest szczęśliwy w tej relacji, bo też są jakieś braki u niego. Ciągle może są jakieś braki też finansowe, też jest pokazane, że mogą być jakieś braki finansowe i nad tym jakby się głowi, ale też jakby nie czuje się taki on w pełni. Ale nie widzę powrotu do tej relacji. Kompletnie. Tutaj jeżeli będzie jakiś kontakt, to raczej nie dojdzie do jakiejś szczerej rozmowy, chyba że wy coś jakby zainicjujecie kontakt, to może dojść do jakiejś rozmowy szczerej, ale ona i tak nie przyniesie szansy na odbudowę tego związku. Więc jeżeli myślicie o tej przeszłości, to raczej tutaj ta osoba, może było tak, że byliście w długiej relacji. Nie ma sensu siebie też obwiniać, nie ma sensu się torturować, nie ma sensu sobie jakby swojej samooceny obniżać przez tego mężczyznę.
Ja myślę, że on też nie dawał z siebie tyle, ile powinien, że więcej po prostu brał, wymagał więcej niż dawał. Więc myślę, że nie ma co ubolewać, tylko na razie twórczo spędzać czas, rozwijać się, czytajcie, dokształcajcie się, poświęcajcie na swój rozwój i tak jakby się wybijecie z tej strefy takiego niedostatku, takiego kryzysu, takiej tęsknoty, takiego smutku. To Wam będzie dodawało takiego powera. A co do stałej relacji, to już powiedziałam, będzie tu z przeznaczenia osoba, która spełni Wasze oczekiwania. Będziecie szczęśliwe. Dobra, dziewczyny, dam Wam jeszcze kartę anielską na tego nowego mężczyznę. Archai przemiany jest. Najpierw musicie tak by dojrzeć do tej nowej relacji, czyli musi przyjść taka transformacja w Was. Jak ta transformacja przyjdzie, będziecie już gotowe, to wtedy właśnie pojawi się ten mężczyzna, którego tutaj widzę.